Dnia siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku koło godziny siódmej trzydzieści dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o, y, wypadku bądź kolizji. Na miejsce zostały z-, zadysponowane dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej oraz O S P Piława Dolna. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia zastano samochód dostawczy typu bus poza obrębem jezdni. W środku znajdowały się dwie osoby, które nie mogły opuścić samodzielnie pojazdu. Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, pomocy w wyjściu osobom biorącym udział w zdarzeniu, odłączeniu akumulatorów. Podczas działań ruch odbywał się wahadłowo. Dalsze czynności prowadzi policja.
Według wstępnych ustaleń kierujący dostawczym Fiatem stracił panowanie nad pojazdem i wypadł z drogi. Uderzył w drzewo, a następnie w płot. Kierowcę i pasażera z uszkodzonego pojazdu uwolnili strażacy. Szczęśliwie nikt nie doznał większych obrażeń. Na miejscu pracowała policja oraz zastępy straży, w tym O S P z Piławy Dolnej.